Dwanaście lat temu El Saddle Baja, Kalifornia. Pomocy! Już biegnę! Dzisiaj El Paso, Teksas. Jak za dawnych dobrych czasów, co Calamity? Szlag! Albo i nie. Zamknij się, Billy. Będzie zabawnie. Uciekaj! O mój Boże! Gdzie zmykasz? Halo, Haronie! Proszę mi wybaczyć arogancję, panie Wick. Proszę jednak wziąć pod uwagę, że eskalacja obecnej sytuacji sprowokuje reakcję innych zainteresowanych. Nikt w tym biznesie nie chce podobnego chaosu. Odpowiedzialni zostaną zdyscyplinowani. Jeśli był pan tu z powodu Buffalo Billy'ego i Calamity, już pan wygrał. Myślę, że pokręcę się tu, aby się upewnić. Oczywiście. Ha, już nie taki twardziel, co nie? Więc to tak? Obawiam się, że tak. Ręce do góry! Tutaj, John. Uspokójmy się wszyscy na chwilę. Teraz uwolnisz Billy'ego. Albo Calamity rozwali tych ludków.
Wiesz, że ona to zrobi, John. Widziałeś ją w akcji. Calamity, nie chcesz tego. Daj spokój, John, możesz do niej gadać. Ma nie po kolei w głowie, nie tak jak my. Jest taka, odkąd była dzieckiem. Znaleźliśmy ją w Waco w skrzynce, dosłownie w skrzynce. W środku lasu w chatce, tam dorastała jak kojot w klatce. Czy to boli? Tak, na to wygląda, nie martw się. To już długo nie potrwa. No dawaj, zaczynam się nudzić. Jest szalona, mówiłem ci. Wiesz, musieliśmy ją trzymać w tej skrzynce jeszcze trzy miesiące. Ona gryzła, wiesz? Wyszkoliliśmy ją jak mogliśmy, ale zawsze była dzika. Chodzi o to, że zabija wszystko dla zabawy. Hej, Calamity! W porządku, Buffalo. Tak jak chciałeś, teraz uwolnij ludzi. No cóż, moje zasady mówią, że to, co obiecujesz wolnemu strzelcowi, nic nie znaczy. Masz minutę, aby upuścić broń, inaczej rozwalamy ludków. Panie Wick, pani oferowała mi pracę. Przypomnę, że dwukrotnie. Ale upierał się pan, że jest wolnym strzelcem. O Jezu, proszę. Już nie ceni pan sobie swojej niezależności? Ja... Tak. Zmieniłem zdanie. No, no. Billy mówi, że zabijasz wszystko. Po prostu dla zabawy. Tak, to prawda. Może być całkiem zabawnie. Zabić Buffalo i Billy'ego. Ale wtedy skończyłabym zbyt szybko, co nie? Racja. Święte słowa Calamity. Niezła próba, Wick. Ale... Dobra. Maria, czekaj. Wynajęłaś nas. To szalone. My nie zamierzamy. No, to będzie zabawa. Co się do diabła dzieje? To Maria, zamknijcie się, dajcie mi mówić. Wy tam, no dalej, sukinsyny. O mój Boże. Ruszać się, ruszać. To śmieszne, mieliśmy umowę. Wciąż obowiązuje, Maria zawsze dotrzymuje słowa w każdej sprawie. Ale mieliście załatwić Johna Wicka, nie całe miasto. Powodzenia. Do dupy. A, co? Wybacz, dziewczyno. To nic osobistego. To Calamity zabiła tych wszystkich mieszkańców Meksyku. To jej chcesz. Damy ci ją. Odłóżmy po prostu broń i każdy dostanie to, czego chce. Co do kurwy!
O, w mordę! Diabli, to, to było całkiem zabawne. A teraz na co u licha czekasz? Spójrz na siebie, robisz się miękki. Myślisz o dzieciaku w skrzynce? Ja cię włożę do skrzynki. Witamy ponownie, panie Wick. Wezmę lekarza. To nie będzie konieczne. My się nim zaopiekujemy. Zaopiekujecie? Tak, dokładnie. Drinka, panie Wick? Spójrz na nich, wszyscy się patrzą, ale teraz jesteś w mojej drużynie. Nie odważą się ciebie tknąć. To ty to wszystko ustawiłaś. Wynajęłaś Buffalo. Mieli mnie zabić. Oczywiście. Ale wiedziałeś, że to nastąpi. Pogrywałeś ze mną, jak ja z tobą, a teraz oboje dostaliśmy to, czego chcieliśmy. Naprawdę? Przyszedłeś tu po trzy wypłaty, a teraz masz apetyt na coś więcej. Zamierzałeś rozpłynąć się w nocy po skończonej robocie. Zostawić to piękne życie. Nie, John, należysz do tego. Przecież nie jesteś taki jak Calamity i jej podobni. Potrzebujesz trochę porządku. Hej, a ty gdzie się wybierasz? Wychodzę, okej? Wychodzę. Nikt nie wychodzi. Witaj w domu, Johnny Wick.